Hejka.
Hej.
Jakie miejsca w naszej szkole poza salami lekcyjnymi są warte uwagi?
Na pewno przystań, albo na przykład biblioteka, albo sklepik, albo właśnie kabina ciszy, w której właśnie się znajdujemy.
Moim zdaniem sala pana Fica.
Nie wiem. Sala gimnastyczna.
Moje no to ten pokój ciszy, co jest koło warsztatów.
Sala gimnastyczna.
Sala gimnastyczna. Sala gimnastyczna. Kabina ciszy.
Przed warsztatami.
Boisko szkolne. Sala gimnastyczna. Siłownia.
Oczywiście. Moje ulubione miejsce w szkole to sala gimnastyczna.
Nie wiem. A mamy jakieś fajne miejsca w Kotarbinie?
<laughs> Mamy fajną salę informatyczną. Fajnie się tam gra. Tak, przystań Kotarbina też jest fajne. Jakby jest tam świeże powietrze i fajnie.
Okej, jaki jest twój ulubiony przedmiot?
Moim ulubionym przedmiotem jest PM i EUTK. To jest przedmiot zajmujący się nauką. Uczymy się tam głównie o komputerach, do czego służą dane części, jak złożyć taki komputer.
Okej, a jaki nauczyciel cię tego uczy?
Pan Maciej Bojan.
Okej, pozdrawiamy.
Hiszpański, historia i chyba angielski.
Hiszpański, WF i matma.
Matma, WF, polski.
Matma, polski, angielski, może matma nie, ale bardziej WF.
Angielski, hiszpański, WF. Hiszpański, polski, angielski.
Hiszpański, lekcja odwołana i <laughs> powiedzmy TIS.
Logistyka, hiszpański i angielski.
Hiszpański, WF, informatyka.
TIS, hiszpański i religia.
WF, religia i hiszpański.
WF, polski, wychowawcza.
Tak samo jak kolega.
WF, hiszpański, angielski.
Tak samo jak kolega.
WF, polski i angielski. Ja to samo co kolega. To samo co kolega.
Razem powiemy, no to WF, angielski i logistyka. Tak.
To hiszpański i angielski.
Hiszpański, transport, inspekcja i logistyka.
Hiszpański, polski, informatyka.
Hiszpański, angielski, informatyka.
A jaki jest twój ulubiony przedmiot?
No to przede wszystkim WF, no bo jestem sportowcem.
A kto cię tego uczy?
Pan Szymon Fuja.
Pozdrawiamy. Ostatnio był rajd. Byłeś na nim?
Tak, byłem.
I co tam było ciekawego?
No, różne konkurencje, gdzie klasy rywalizowały między sobą.
Twoja klasa coś wygrała może, czy nie bardzo?
Tak, zajęliśmy drugie miejsce.
Super, super, gratuluję.
Wygraliśmy bon.
Robimy desant. Ty, siema młodzi, siema, siema, siema. Mam pytanie. Nie no, chodź, chodź, nie bój się. Jak wam podobało wam się na tym rajdzie?
No oczywiście, co mi tam się nie podobało.
Jaka jest wasza ulubiona konkurencja, z których była tutaj wszystkie?
Strzelanie na bramkę. Przeciąganie liny.
A?
Zdania są podzielone.
Strzelanie na bramkę. Jedliście kiełbaski?
Jedliśmy. Tak, oczywiście. Pyszne były.
Pyszne?
Tak.
A herbatkę piliście?
Nie, jeszcze nie zdążyliśmy.
No, to chyba już jest wypita, ale...
<laughs> To by się spóźnili.
To bierz go, tego bierz, od razu, już go tak. Siema, siema, siema. Sorry, że ci przerwę twój pochód, ale mam do ciebie kilka pytań. Ogólnie o rajd. Podoba ci się na rajdzie?
Tak, podoba mi się.
Jakie konkurencje najbardziej ciebie uwiodły?
Najbardziej się podobało mi się najbardziej przyciąganie liny. Myślę, że emocje były bardzo duże i no...
Fajnie było.
Tak, fajnie.
A brałeś jakiejś konkurencji udział?
Brałem udział w quizie.
Nikt nie chce z nami robić wywiadu, dlatego trzeba robić ludzi za zaskoczenia. Z partyzanta. Chodź, musimy zrobić wywiad. Siema mordeczki, siema, siema. Jak wam się podoba na rajdzie?
Jest fajnie.
Fajnie? A wy właśnie widzę jak fajnie, w telefonach siedzicie. A przerwę, fajran rozumiem. Jaka była wasza ulubiona konkurencja?
Bieganie to.
Bieganie?
Bieganie było najlepsze.
A braliście w niej udział?
Ja biegałem, tak.
Nam się nie udało.
Dwóch na raz.
Panów tam zagrają także.
Jak tam, jak wam się podoba na rajdzie?
O, fajnie, fajnie było, świetnie, no.
Świetnie?
Elegancko, no.
Jakie konkurencje według was były najlepsze?
Wydaje mi się, że lina.
Lina?
Tak, tak.
Braliście udział A w jakich jeszcze braliście konkurencjach udział?
Panowie piłkarze, kończymy.
W quizie. Ja byłem. Tak, tak jest. Ja też.
I która według was była taka lepsza?
Kurde, ciężkie, ciężkie. Jak chyba lina. No, lina.
A pytania, spoko były pytania, czy takie średnie?
No, średnie, ciężkie.
Ciężkie?
Tak, tak.
Czyli takie bardziej wymagały wiedzy niż takie...
No.
Jak tam nauczyciele, spoko?
Nauczyciele fajnie, fajnie.
Fajnie, spoko? Podoba, czyli nie zmieniacie, zostajecie?
Nie, zostajemy.
No i elegancko, to się szanuje.
No wiadomo. No.
No spoko.
Hejka.
Hejka.
Siema.
Heja. Hej.
Jaką lekcję teraz macie?
WF.
WF. No. I co na nim robicie takiego ciekawego?
No teraz nic, ale ogólnie gramy w siatkówkę, tańczymy w jazz dance'a i mamy super panią Basię Talar, jest bardzo fajna.
Zgadzam się, pani Basia jest super, dziękuję. Wymienisz swoich ulubionych nauczycieli?
No to pan Grzegorz Detko, pan Marek Galas i pan Adam Fic.
A dlaczego akurat oni?
Za poczucie humoru.
Jaki jest twój ulubiony nauczyciel?
Pan Jacek Stwora i pan Olgierd Morawski.
Dziękuję. A jacy są twoi ulubieni nauczyciele?
Pan Maciej Bojan, pani Dorota Jura i chyba tyle.
Jakie są wasze wrażenia po tych kilku tygodniach nauki w naszej szkole?
Nie no, nawet spoko jest, no. Mogło być lepiej, ale jest git.
A twoje?
Nie, szczerze podoba mi się bardzo. Fajna szkoła, nie żałuję wyboru, no i elegancko jest.
W szkole mi się podoba to, że są bardzo dobrze wyszkoleni nauczyciele i to, że są <laughs> dwa sklepy obok.
A co mi się podoba? Mi się na przykład podoba na przykład nauczyciele od zawodowych, bo mają chill.
No dobrze, no miła atmosfera, wszystko, no. Siedzę, no, robię. Jeszcze raz. Nie podoba mi się to, co powiedziałem.
Wolę to niż bawełniankę.
A dlaczego?
Nie wiem, bo to są normalni ludzie, no. Tak.
Fajni nauczyciele, fajna szkoła, fajne automaty. Dziękuję.
Bardzo mi się podoba szkoła i lubię sklepy w szkole.
Jakie było pytanie? O co? A nie no, fajnie jest, fajnie.
Jest super i chciałbym pozdrowić panią Szczygieł.
Pomachaj.
Spoko.
Jest fajnie. Nauczyciele są bardzo mili, jest w porządku.
Miła atmosfera, świetni ludzie.
No, jest git, nie?
Wszystko jest wspaniale, ale gdzie jest stołówka? Jedyne moje pytanie. Gdzie jest stołówka? Nie ma jedzenia. To jest jedyny mój problem w tej szkole.
Szczerze jest kiepsko, nie mam kolegów, ale jest dobrze.
Co was zachęciło tak bardzo w naszej szkole, że do niej przyszliście?
No i jest tutaj bardzo fajnie akurat, jak co powiem od razu. Zachęciło mnie tutaj, ponieważ widziałem, że ta szkoła jest akurat bardzo dużo, mówili o niej dobrze moi rodzice, moi kuzyni i inni, jak pytałem. A więc dlatego zdecydowałem na tą szkołę.
Super, a wy?
No, mi się spodobało, bo byłem na dniu otwartym. No i ogólnie było wszystko git. I było fajnie, bo w ogóle bo kierunek turystyczny. Cicho. No bo ten kierunek turystyczny, mi się turystyka podoba i geografia, i historia, i no.
Super. A poleciłybyście naszą szkołę obecnym ósmoklasistom?
Tak.
A dlaczego?
Bo jest super, naprawdę.
Przemiła atmosfera, szczególnie przemiła atmosfera, wspaniali nauczyciele.
A jakie jest twoje ulubione miejsce w Kotarbinie?
Myślę, że przystań kotarbińska.
A dlaczego?
No bo to jest relaksujące miejsce, można tam posiedzieć i się na spokojnie pouczyć albo porozmawiać z przyjaciółmi.
Dzięki.